Chciałbyś kupić cheaty? SpadzettoShop. Zapewni ci to, kupisz u nas spoofery, socjalki, Susano i wiele więcej. Wbijaj!
Siedzę w chacie na kanapie, palę gandzie non stop. Niby na chillaucie, ale problemy jak potop. Ej, potrzymaj mi piwo, daj mikrofon. Prawdziwego rapu nie pomylisz jak Tymka z Young Leosią. Nawet boso, przed ciebie pójdę, ale w ostrogach. Charakter Cane Corso, nie mają psychę Jorka. Znowu posprzątam, na bicie się nie jąkam. Już nie umiem więcej żyć bez tego, co kocham. Lamusy shut the fuck up, bo rap jeszcze nie zginął. Jak Corleone papa, spędzałem czas z rodziną. To się wypaliło we mnie, gdy tańczyłem w ogniu. Kali jak dobre wino, Feniks budzi się z popiołów. W sercu miałem misję, przelałem ją na papier. Czułem się zajebiście, jak mówili na mnie raper. To nie tak oczywiste, co będzie dalej z nami. Ja wielu was zawiodłem i mnie zawiedli fani. Moje serce dalej bije na blokach. Nie potrafię zostawić tego, co kocham, tak. Niech to wiecznie gra, a ty daj to głośniej. Moje serce dalej bije na blokach. Nie potrafię zostawić tego, co kocham, tak. Niech to wiecznie gra, a ty daj to głośniej. Mam kali na tacce, zielone jak kiwi. Znów palę na klatce, a kitram to willi. Środkowe palce dla podstępnych żmij. Jebać was pajace, dla mnie jesteście nieżywi. Stul ryj, Kali nie wychodzi z formy. Uwaga, mogę gryźć, bo pierdolę i szczepionki. Ja i moi ziomki nie nosimy masek. Jebać PiS, nowy ład i COVID-19. Szydzi Polsat, Kali żołnierz QAnon. Chyba Nina nie rozkminia, albo ktoś to robi za nią. Stoi z marihuaną i oddaną na komendzie. Jebał.